Nieco tłoczniej jeszcze na Karwanach w stronę Królowej Jadzi.
Cześć, ja nazywam się Krzysiek, a dzisiaj będziemy testować spalanie Astry J jeden siedem C D T I. Dobra, zaczynamy z piątego biegu. Zobaczcie. Zerujemy i jedziemy na piątym biegu i będziemy sprawdzać, ile możemy najmniej zejść, najmniej spalić.
Minęła osiemnasta na Krystyna Klesiak. Zapraszam. Dwa miliony szczepionek na grypę. Tyle może trafić do aptek.
Jestem ciekaw, e, jakiego spalania spodziewacie się w takim aucie, bo nie wiem, czy wiecie, ale mm, te Astry Jotki są bardzo ciężkie, bo ważą tysiąc sześćset kilo, akurat ja mam w wersji kombi, a, ale naprawdę bardzo mało palą i można bardzo nisko zejść ze spalaniem. No i zobaczycie sami, jak można tutaj jadąc bardzo spokojnie spalić. Jeżeli macie nowsze Astry K z silnikiem jeden sześć, możecie pochwalić się, ile Wam udało się zejść, e, ze spalaniem. No i ile też, e, najwięcej udało Wam się wykręcić spalanie. Widzicie, cztery siedem już. Tylko że to wiadomo, jest, e, jazda bardzo spokojna i na trasie. Przebieg, jak widzicie, dwieście siedemdziesiąt jeden. Opowiadając Wam w trakcie, jestem bardzo zadowolony z tego samochodu. Jak na Opla to jestem bardzo z niego wręcz zadowolony i zdziwiony, że ma tak wygodne fotele.
Poznaniacy coraz częściej nie szczepią swoich psów przeciwko wściekliźnie.
W kolejnych filmikach, e, przedstawię Wam i zaprezentuję w ogóle wnętrze, wyposażenie tego samochodu, jak on wygląda z zewnątrz.
Na blisko sto interwencji związanych z
Widzicie, cztery i pół już.
przypadkach zwierzęta nie były zaszczepione. Strażnicy miejscy zwracają uwagę, że z roku na rok takich czworonogów przybywa. Niedopełnienie obowiązku wiąże się z poważnymi konsekwencjami. Pies może zachorować i zarazić Za brak szczepienia opiekunowi grozi mandat.
W tle radio eska.
Uwaga kierowcy, dziś nie wjedziecie na Górę Przemysła. Rozpoczęły się tam prace ziemne. Ulica do środy będzie zamknięta dla ruchu pojazdów.
Objazd wyznaczono ulicami dwudziestego trzeciego lutego, Aleję Marcinkowskiego i Wawerskiego. You ain't never gotta be alone. I found company inside a song. Take it off your chest, throw it in a poem. If they try to flex, show 'em where you going. Hating on your past, kill 'em with your moment. When you get the chance, drive it like you stole it. She said, I don't wanna grow. I gotta go keep my passions alive. Please say you've heard of a place I can fly where nothing's impossible. That's where I gotta go. They said the only way up was to get in line. I'm telling you that somebody lied. As someone who's been to the other side, blurring the lines between earth and mine. She's a lost girl in a lost world, but I know what she's trying to find. Some call it music,
Zobaczcie, cztery dwa.
take flight.
Na dystansie około siedmiu kilometrów.
Stay young forever if you follow your heart. No one nine to five, tear the soul apart. Keep it safe, you can keep your soul in art.
Jeszcze przejedziemy z trzy kilometry, czyli to będzie około dziesięć kilometrów i zakończamy test dzisiejszy. Czwarty bieg. Wrzucamy piąty. Dobra, będziemy kończyć test. cztery trzy cztery dwa. Dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się, hej!